No i cześć, witam w kuchni Wikinga. Dzisiaj szyszki. Zapraszam. I szyszki, czyli smak, smak dzieciństwa. I powiem Wam jedno, przepis totalnie nie keto. I nie mam pomysłu, jak go zrobić keto, więc nawet nie będę próbował. Co do tego próbujemy? Potrzebujemy, próbujemy, potrzebujemy. Mam kilo, kilo krówek obranych, karamelowych. Do tego Wam pokażę. Mam jeszcze pół kilo ryżu preparowanego oraz pół kostki masła. Przepis turbo debil. Więc cóż, topimy na początek e, krówki z masłem. Kiedy mamy gotową już stopioną masę, tak? Pamiętajcie, mały ogień, żeby tego nie przyhajcować, bo szkoda. A poza tym, żebyście mieli czarny karmel, to tak nic fajnego. Teraz najfajniejsza rzecz, jaka może być. Staramy się nie rozsypywać tego za bardzo. I oczywiście wyszło jak zawsze. To jeszcze, jeszcze tu mam dwie paczki. Teraz będziemy zbierać całą resztę. I teraz najważniejsze, wszystko fajnie i zacnie wymieszać. Powiem Wam szczerze, ja cały czas myślę i boję się tego w pewnym sensie, że kilo krówek to jest jednak za dużo na pół kilo ryżu, ale tyle mieliśmy.
Teraz najważniejsze, to wszystko trzeba wymieszać i to trwa. Nie polecam Wam od razu pchać tam łap. Raczej tak się poparzycie, a czasami trochę lepiej później niż wcześniej, nie? A więc to nie ma problemu. Jak sobie w łebie ubzduracie, że się już wymieszali, to mieszacie dalej. Bo to masa idzie całkiem twarda i tyle. Dobra, widzimy się przy klejeniu. No i teoretycznie mamy już wymieszane, przecież drugi raz jestem pewien tego. Na dole nie mam. I teraz ważna rzecz, miska z zimną wodą. Nie wiem, jak bardzo byście azbestowe paluszki nie mieli. Tak wam powiem otwarcie. To jest na karmel roztopiony. I e, jest ciepły. Macie jakieś wkłady lodowe, bierzcie, nie krępujcie się. Ja wam powiem jedno. Nie wiem, jak duże kleimy dzisiaj. Takie, takie wystarczą. Czy mniejsze robić?
Hmm.
Przede wszystkim dzięki zimnej wodzie macie chwilę, żeby to ugnieść. Ja to wolę bardziej ugnieść, bo się nie, bo się nie sypie potem, jak się to je. Im sobie mniej to ugnieciecie, tym mniej będziecie mieć problemu z rozsypującym się ryżem wszędzie. A ja zrobię taki większy par i dla Mai takich parę podłużnych zrobimy, żeby się łatwiej jadło. Nie?
Mhm.
Woda naprawdę robi robotę. Chociaż ja w jakimś tam stopniu azbestowe paluszki mam, ale granica rozsądku oczywiście. A, im niżej, tym cieplej. Więc moczcie ręce. No i myśmy zrobili. Z szyszek wyszły dwa takie talerze, wam pokażę zaraz. I teraz wiecie co? Najważniejsze, jak to smakuje. Karol. O, nasz tester dzisiejszy. Jak to mówią, nie za słodkie?
Pyszne jak zawsze, ale muszą wystygnąć, żeby dobrze się zbiły.
Skleiły.
Skleiły dokładnie. Cudowne.
A ja wam po, mi pozostaje powiedzieć tylko i wyłącznie tyle, że jak jesteś na keto, to nawet tego nie oglądaj. A druga rzecz jest taka, e, proste, fajne, tania przekąska, że tak się wyrażę. I cóż, my wam polecamy to zrobić, jak szczególnie jak macie kiedyś jakichś gości. Szybko, fajnie, trochę ręce palą, bo się parzyłem jak zawsze. I cóż, ja wam życzę smacznego, a strasznie dziękuję moim patronom, że też wspieracie ten kanał. Zapraszam nowych do pozostania nowym patronem. Link macie na dole, więc się nie krępujcie. Suby, lajki mile widziane. Powiedzcie mi, czy takie rzeczy robicie. A przede wszystkim, czy takie rzeczy pamiętacie z dzieciństwa. I z mojej strony pozostaje wam powiedzieć nic innego jak smacznego i do następnego filmu. Na razie, ludzie. Pa!